O, jeszcze tylko podetnę te deski i remont naszego nowego domu będzie skończony. O, nie, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? O, moja ręka, chyba się uderzyłem mocno w łokieć. Maciek, wszystko w porządku, nic ci nie jest? Wszystko w porządku, tylko strasznie boli mnie ręka. Ej, ja też się kiedyś uderzyłem w rękę. Może to dlatego, że się uderzyłeś w podłogę. Nie, coś jest nie tak, drętwieje i jest dziura w łokciu. Na wszelki wypadek pojadę na S O R się przebadać. Zobaczę, co się dzieje z tą ręką, bo wydaje mi się, że chyba jest złamana. Okej, w porządku, jak sobie chcesz.
Halo? O nie, Maciek, naprawdę? Już tam jedziemy. Co się stało, mamo? Maciek złamał rękę, jedziemy do szpitala. Tato, tato, nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Boli mnie tylko ręka, czekam na zdjęcie z rentgena. Niestety mam dla pana złe informacje, panie Macieju. Ręka jest złamana i konieczna jest operacja. Musi pan zostać na noc w szpitalu. Jutro przeprowadzimy zabieg. O nie, ale ja ze sobą nic nie mam. Spokojnie, żona wszystko dostarczy, a pana już przyjmujemy na salę. Jeszcze tylko wjedziemy na piętro i będziemy już na sali. Proszę się wygodnie położyć. Pielęgniarka przyniesie zaraz środki przeciwbólowe, a żona dowiezie piżamę.
Tatusiu, przywieźliśmy ci wszystkie rzeczy. Ma, ma nawet zabrała poduszkę.
O, dzięki. Będzie mi o wiele wygodniej. Tutaj nie ma poduszek. Te łóżka są regulowane, ale głowa i tak leży na płaskim materacu. Dobra dziewczyny, dzięki za piżamę i poduszkę. Myślę, że możecie już jechać do domu. Robi się późno.
Papa, tatusiu, jutro cię odwiedzimy.
Okej, będę czekał od samego rana, kochanie. Dobranoc.
Dobranoc. Koniec. Rodzina Wosiów.